Cześć, tu Podwodni Przyjaciele, porady sprzętowe, część trzynasta. Dzisiaj ponownie opowiem Wam o trzech najważniejszych rzeczach związanych z boją nurkową. Te trzy rzeczy to zastosowanie, rodzaje i praktyka nurkowa. Jeśli chodzi o zastosowanie, to boja to przede wszystkim element, który wypuszczamy spod wody po to, żeby zaznaczyć naszą obecność pod wodą, aby obsługa łodzi mogła zauważyć, że ktoś rzeczywiście tam jest i, i być może kończy, kończy nurkowanie. W szczególności w sytuacji, kiedy na powierzchni jest dosyć duży ruch łodzi motorowodnych. W związku z tym, aby przede wszystkim nas omijali i abyśmy podczas wynurzenia no, nie mieli bezpośredniego kontaktu ze śrubą takiej łodzi. Po drugie, drugie zastosowanie to przystanki dekompresyjne, w szczególności kiedy woda jest falowana, a więc mówimy to o morzach lub oceanach. Taka boja, która pływa razem, pływa na powierzchni, napompowana, ona zapewnia nam stosunkowo stałą głębokość zanurzenia i dzięki temu możemy odbyć nasze przystanki, czy to obowiązkowe, czy, czy tylko higieniczne na trzech metrach, na stosunkowo stałej, stałej głębokości. Dodatkowo taka boja rozwinięta jest taką pomocą i dla nas, ale też i dla naszych partnerów czy grupy nurkowej podczas wynurzenia, ponieważ wynurzenie w toni najczęściej jest taką praktyką dosyć trudną. W związku z tym, jeśli ktoś widzi linkę, może przy tej lince, kontrolując, kontrolując głębokość i prędkość wynurzania, może spokojnie wynurzyć się na powierzchnię. Taką praktykę często stosuje się na przykład w Egipcie, kiedy to przewodnik na koniec nurkowania rozwija swoją, swoją boję dekompresyjną, aby wykonać przystanek higieniczny na, na trzech czterech metrach, a cała reszta grupy po prostu e, używa tego przewodnika i tej boi jako taki punkt odniesienia po to, aby zachować stosunkowo stałą głębokość, e, niekoniecznie cały czas patrzeć na komputer, e, a po zakończeniu przystanka dekompresyjnego, higienicznego po prostu e, znowu mając ten punkt odniesienia tej linki wynurzyć się spokojnie na powierzchnię. Także tutaj akurat w tym przypadku mamy wszystkie trzy zastosowania. Po pierwsze, przewodnik dał znak obsłudze na łodzi, że grupa zbliża się do wynurzenia. Po drugie, zachowanie stosunkowo stałej głębokości dla tego, który trzyma tą boję i linkę, a także dla, dla całej grupy. I na końcu taka pomoc przy wynurzeniu jako punkt, punkt odniesienia. Czasami stosuje się również bojkę, będąc już na powierzchni. Możemy ją wyjąć z kieszeni i, i napompować, a więc nie spod wody, tylko już na powierzchni. Wtedy, kiedy rzeczywiście czeka nas na przykład dosyć długie oczekiwanie na, na, na zabranie, pobranie z, z wody, a potrzebujemy dodatkowej wyporności z jakiegoś, z jakiegoś powodu. Wtedy rzeczywiście możemy taką boję napompować. Ona jest najczęściej dosyć jaskrawa, więc też z daleka widać nas czasami w czarnym kostiumie być może na, na tle morza może nie być widać. Taka boja jest zdecydowanie, zdecydowanie lepsza do tego, aby obsługa motorówki mogła szybko nas zlokalizować i po nas popłynąć. Po drugie, jakie mamy rodzaje? Generalnie jeśli chodzi o boje, to są trzy rodzaje. Różnią się budową. Taka najprostsza to jest boja dekompresyjna z otwartą końcówką, czyli po prostu kawałek materiału w kształcie takiego cygara i na końcu, tam gdzie wpuszczamy powietrze, aby ją napompować, ona nie jest niczym zabezpieczona. To jest jakby końcówka otwarta. Bardzo łatwo się taką boję pompuje, składa, ona bardzo mało miejsca zajmuje, nie potrzeba żadnych dodatkowych zaworków upustowych, ponieważ nadmiar powietrza właśnie poprzez tą otwartą część może sobie też ulecieć. No minus jest taki, że na powierzchni, kiedy byśmy na przykład nie do końca ją napompowali, kiedy ona by opadła na wodę, no to powietrze, które się tam w niej znajduje, po prostu tą dziurą uleci. Także wymaga to oczywiście, jest z jednej strony łatwo się ją pompuje pod wodą, ale też później wymaga praktyki i, i stosowania. Druga, drugi rodzaj to z tak zwanym kaczym dziobem, czyli kształt jest dokładnie taki sam, tylko tam, gdzie jest wejście powietrza, tam mamy taki system tak zwanego kaczego dziobu. Pozwala to wejść powietrzu, napełnić ją, ale jednocześnie blokuje przed wylotem tego powietrza. Taka boja musi być wyposażona w dodatkowy zaworek nadmiarowy. Gdybyśmy ją na przykład na dziesięciu metrach napompowali w pełni, powietrze rozprężające przy podróży ku powierzchni no musi gdzieś ulecieć i do tego jest zaworek upustowy. Są również, są również boje całkowicie zamknięte. Takie boje napełnia się poprzez króciec, na przykład z węża niskiego ciśnienia, na przykład od suchego skafandra. W związku z tym wyposażona jest i w zawór upustowy, i w taki króciec, dzięki któremu możemy, możemy napompować pod wodą. No i na końcu praktyka nurkowa, jak się obsługuje. Oczywiście ja dzisiaj na tym filmie Wam tego nie pokażę, bo musielibyśmy być nad jeziorem. Dlatego zachęcam do, do wszelkich ćwiczeń i kursów, które uwzględniają używanie boi dekompresyjnej. W, w organizacji K D P C M A S robimy to już od kursu Eksploratora i, i bardzo na niego zapraszam i zachęcam. Ale oprócz kursu ważna jest również praktyka, aby cały czas powtarzać puszczanie boi, nawet wtedy, kiedy nie jest ona potrzebna, czy gdzieś tam nad jeziorem, przy brzegu, aby cały czas ćwiczyć, ćwiczyć i ćwiczyć. Jeśli chodzi o takie no, typowe czynności, to po pierwsze, gdzie taką boję możemy przymocować. Ja osobiście akurat zwiniętą boję gotową do puszczenia trzymam w kieszeni suchego skafandra i dla mnie akurat jest to idealne miejsce. Mam ją złożoną razem z bojką Więc jej wyjęcie, rozłożenie zajmuje mi minimalny czas. Nie muszę nic kombinować z, z linką i, i, i z przeplataniem jej czy podłączaniem. Część nurków stosuje również podłączenie z tyłu pod uprząż, czyli nad pośladkiem w okolicy pasa i tam też odpowiedni D-ring, podłączenie i, i to też jest miejsce, które, z którego nurkowie bardzo często korzystają. Ja osobiście najlepiej lubię puszczać bojkę stosunkowo niskiej głębokości, około dziesięć do ośmiu metrów, po to, aby, no nie, nie, aby powietrze rozprężające uzupełniło, uzupełniło boję podczas wynurzania, aby ona po prostu była w pełni napompowana. Także ja, będąc na dziesięciu metrach, w zasadzie potrzebuję tam wtłoczyć tylko połowę powietrza, bo reszta się po prostu rozpręży. No moja przynajmniej praktyka i doświadczenie pokazują, że, że jest bardzo głęboka, też nie warto tego puszczać. Bardzo dużo liny się rozwija, potem trzeba ją zwijać, w związku z tym chyba lepiej wynurzyć się do około dziesięciu metrów, gdzie wciąż jeszcze jest bezpiecznie w przypadku od, od śruby i, i z tej głębokości próbować, próbować wypuścić tą boję. Najczęściej warto zwrócić uwagę na puszczanie boi, na różnicę w puszczaniu boi w rękawiczkach i, i bez. Jeśli się nauczymy na przykład w jakichś ciepłych wodach, na przykład w Egipcie, bez rękawiczek, obsługa kołowrotka jest, czy, czy, czy szpulki jest bardzo ułatwiona bez rękawiczek. W przypadku zimnej wody, grubych rękawic i często zmarzniętych rąk, no tutaj jest dosyć trudniej, więc warto popróbować sobie w różnych warunkach. Po drugie, warto zwrócić uwagę na to, że jeśli my puszczamy boje w celach takich zupełnie ćwiczeniowych i puszczają to nasi partnerzy, no to mamy na przykład dwie lub trzy boje na powierzchni i linki, które mogą się przy wynurzaniu poplątać, więc na to też warto zwracać, zwracać uwagę. Po trzecie, podczas puszczania boi nie możemy spuszczać również naszych partnerów z, ze wzroku, Musi, muszą być gdzieś tam w polu widzenia. My się oczywiście skupiamy na, na, na pewnych czynnościach związanych z boją, z kołowrotkiem, odpowiednim tutaj ułożeniem w ręku, wypięciem z, z karabinka, ale nie możemy w tym czasie również spuszczać zupełnie naszych partnerów. Oni powinni być gdzieś, gdzieś w okolicy. Dlatego też duża różnica jest znowu, kiedy puszczamy w przezroczystej wodzie, a kiedy puszczamy no, w stosunkowo słabej widoczności, takie jak na przykład no, gdzieś tam w Polsce. Na to też warto zwracać uwagę. Jeśli ćwiczyliśmy w Egipcie czy gdzieś w Morzu Śródziemnym, spróbujmy sobie poćwiczyć również, również w Polsce. Druga rzecz to pamiętajcie, że nawet jeśli pompujecie bojkę z, z drugiego stopnia automatu, ze swojego podstawowego, to zawsze w ustach musicie mieć automat zapasowy. W przypadku, kiedy rozwijana, rozwijająca się bojka zmierzająca ku powierzchni pociągnie Was z jakiegoś powodu, zahaczy i pociągnie Was w górę, musicie mieć automat w ustach, aby cały czas oddychać i tego powietrza nie, nie, nie wstrzymywać. Także podsumowując, praktyka, praktyka, praktyka. I, i zachęcam do nurkowania, do ćwiczenia z bojką, nawet jeśli Wam nie będzie to zawsze idealnie wychodziło, to pamiętajcie, że praktyka czyni mistrza i to jest tylko kwestia e, odpowiedniej ilości wykonanych ćwiczeń pod wodą, aby później e, w każdej sytuacji, wtedy kiedy tą boję naprawdę będziecie potrzebować, żebyście mogli e, ją rozwinąć. To tyle z mojej strony, dzięki, trzymajcie się, cześć.